Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, drugi dzień naszych rekolekcji, bardzo szybkich, zwinnych, które mają nas odnowić, mają nam pomóc w tym, żeby dobrze przeżyć czas Wielkiego Tygodnia. Drugi dzień poświęcony jest drugiej koronie, którą chcemy dzisiaj sobie troszkę omówić. Wczoraj wspominaliśmy sobie o tym, że ta korona bardzo mocno nas dotyka. No i właśnie, pewnie już się domyślacie, co to jest za korona. To właśnie, to jest taka korona, która jest dla nas taka śmiercionośna, taka, która wywołuje wiele strachu, wiele lęku. Chcieliśmy wczoraj pierwszego dnia poświęcić te wszystkie nasze ciężary, trudy, strachy, lęki Panu Jezusowi i chcemy sobie nazwać, zobaczyć, jak ta korona wygląda. Moi drodzy, przygotowałem dla Was zdjęcie, choć nie widać jej, bo jest bardzo, bardzo, bardzo mała. To mamy koronę, która jest, no właśnie, jest takim wirusem, która zakaża ludzkie serce, ludzką głowę, zabiera człowiekowi szczęście, zabiera radość, a wprowadza jakiś smutek, daje człowiekowi no, takie doświadczenie, że jest bardzo, bardzo źle. Chcemy sobie dzisiaj powiedzieć o grzechu. Druga taka rzecz, która nam dzisiaj będzie bardzo potrzebna, to jest to, żeby zobaczyć, co ten wirus grzechu w naszym życiu robi i w jaki sposób się przed nim bronić, co jest nam potrzebne do tego, żeby uratować siebie i żeby żyć. No właśnie, moi drodzy, chcielibyśmy sobie powiedzieć o grzechu bardzo prosto, bardzo prosto. Co to jest grzech? Żeby sobie przypomnieć, może to było na katechezie, może mieliście to ze swoimi katechetami, z panią katechetką, z siostrą, ale chcielibyśmy sobie przypomnieć i powiedzieć, nie, że grzech to jest świadome i dobrowolne przekroczenie przykazań Bożych albo przykazań kościelnych, czyli świadome i dobrowolne, czyli te dwie rzeczy muszą być. Ja muszę wiedzieć, co robię i znać treść tego, co robię, jaką rzecz popełniam i muszę być w tym całkowicie wolny, żeby wybrać i żeby taką, a nie inną rzecz zrobić. No i czasami jest tak, że do tego grzechu prowadzi pokusa. Przychodzi szatan, który gdzieś tam zostawia tego wirusa, ten wirus sobie siedzi w człowieku, kusi go od wewnątrz, zabiera mu takie normalne, zdrowe myślenie, no i człowieka prowadzi do tego, żeby popełnić jakiś grzech. No i co wtedy się dzieje? Jeżeli popełni się grzech, no to ten grzech zaczyna człowieka zabijać. Tak samo jak słyszymy czasami w telewizji, że przychodzi ten wirus, który człowieka zaraża, jest się wtedy bardzo, bardzo chorym, dużo się cierpi, no i z tego cierpienia czasami niektórzy są uzdrowieni, czasami niektórzy mają zdrowie, a niektórzy umierają.
No właśnie, i teraz chcielibyśmy sobie zobaczyć, co dzieje się z człowiekiem, który popełnił grzech. Więc tak, wyobraźmy sobie, że grzech dotyka takiej rzeczy, która w nas się dzieje. Moglibyśmy to określić, że mamy taki sznurek, który łączy dwa końce. Jeden z tych końców to jestem ja, a drugi z tych końców to jest Pan Bóg. I ten sznurek, który jest pomiędzy tymi dwoma końcami, łączy nas. I wtedy, gdy człowiek popełnia grzech, to dzieje się coś takiego, jakbyśmy ten sznurek zrywali. I odbiera nam to relację z Panem Bogiem. Już nie ma połączenia między jednym a drugim. Wtedy w człowieku traci się łaska. No i właśnie, moi drodzy, są trzy takie elementy związane z tym, co my nazywamy łaską, czyli taką dobrocią Pana Boga. I mamy tak, łaskę uczynkową, która nam pozwala do tego, żebyśmy czynili dobre czyny, żebyśmy byli dobrymi. Później, moi drodzy, mamy łaskę Bożą, która pochodzi od Pana Boga. I ta łaska to jest dzięki zbawieniu, śmierci Pana Jezusa. Widzimy Pana Jezusa na krzyżu za mną, to właśnie to jest Jego śmierć, to, że oddał za nas swoje życie i że zmartwychwstał. I dzięki temu mamy łaskę Bożą. Jest to cała miłość Jezusa, którą ma do człowieka. No i trzecia rzecz to jest łaska uświęcająca, która powoduje, że człowiek może żyć z Bogiem. No właśnie, i wtedy w łasce tej uświęcającej możemy się modlić, możemy rozmawiać z Panem Bogiem, możemy Go słyszeć, możemy czytać Pismo Święte, doświadczać różnych natchnień. No właśnie, to jest łaska, którą dostajemy od Pana Boga. I teraz tak, grzech, który popełniliśmy, zabiera nam łaskę i tą uczynkową, i łaskę Bożą, i łaskę uświęcającą. Moi drodzy, grzech to jest bardzo wielkie zło, które dotyka człowieka i prowadzi go do śmierci. I żeby nie umrzeć, no to potrzeba szybko zadziałać, znaleźć jakieś antidotum, lek na te grzechy. Moi drodzy, tak jak nas dotyka jakieś zniechęcenie, albo grzechy związane z uczynkami, albo obgadywanie, albo nieposłuszeństwo, albo to, że zrobiliśmy jakiś grzech czynem, albo jakaś kradzież, albo oczernianie. Można byłoby wymieniać bez liku. Potrzeba na to lekarstwa. I moi drodzy, co jest lekarstwem? Lekarstwem na grzechy, które nas dotykają, jest spowiedź święta, czyli wyrzeczenie się tych grzechów, które nas dotknęły. Oddanie tego Panu Bogu. Postanowienie tego, że nigdy więcej tego nie będziemy chcieli robić, że nie będziemy chcieli się dać zwieść złemu. Moi drodzy, w tych warunkach, które teraz są, no czasami może być trudno ze spowiedzią świętą, żeby do niej przystąpić.
Więc w tych dniach, które są przed nami, możemy, jeżeli będziemy oglądali na przykład którąś z transmisji w telewizji, wzbudzić żal doskonały, czyli w głębi swojego serca bardzo, bardzo mocno Panu Jezusowi powiedzieć, że Go kochamy, że żałujemy tych złych rzeczy, które się wydarzyły i wtedy możemy przyjąć Komunię Świętą duchowo, czyli wzbudzić w sobie takie pragnienie, że chcemy być blisko Pana Jezusa, że jakbyśmy tylko mogli, to przyjęlibyśmy Komunię Świętą. To pragnienie oczywiście za jakiś czas będziemy mogli zrealizować. Jak ustanie epidemia, wrócimy do naszych normalnych zajęć, pójdziemy do szkoły, pójdziemy do kościoła, przystąpimy do sakramentu spowiedzi świętej, będziemy mogli przyjąć komunię pod postacią hostii Pana Jezusa do swojego serca. Także moi drodzy, zachęcam, żeby wyrywać się z tego, co złe, co nas dotyka, co nas zabija. Chcemy zobaczyć sobie, że ta druga korona, wirus grzechu, który zabiera nam życie, jest do pokonania razem z Panem Jezusem. Chcemy Panu Jezusowi te wszystkie nasze grzechy oddawać i prosić Go o to, żeby nas uzdrawiał. Także moje drogie dzieci, zachęcam Was do tego, żeby w czasie tego Wielkiego Tygodnia przygotować przede wszystkim swoje serce na spotkanie Pana Jezusa, żeby wzbudzić pragnienie bycia blisko Niego. Za jakiś czas przyjdzie taka możliwość, że pójdziemy do kościoła, przyjmiemy sakramenty i wszystko wróci do normy. Drugi dzień naszych szkolnych rekolekcji internetowych poświęcony drugiej koronie, koronie wirusa grzechu, który poświęcamy Panu Jezusowi, oddajemy pod Jego działanie, aby nas z tego uzdrawiał. Zachęcam do tego, żeby trzeciego dnia wziąć udział w naszych szybkich szkolnych rekolekcjach, aby odnowić naszego ducha. Już następnego dnia, najbliższą środę, już jutro kolejny odcinek poświęcony trzeciej koronie, chyba tej najwspanialszej, najcudowniejszej, która wiąże się ze świętami Wielkiej Nocy. Do zobaczenia, do usłyszenia.